Witam Was serdecznie. <clears throat> I co? Jak widzieliście, zrobiłem tak jak, tak jak doradzaliście? Nie wiem. Każdy doradzał w sumie co innego, ale wszyscy się, wszyscy jednakowo przyczepili się, że stal nie jest zahartowana. Ła, jeszcze ciepło. Także dzisiaj postanowiłem przemóc się z kuchenki, turbo kuchenki, tak? Turbo, turbo kuchenka to się nazywa? Którą zrobił własnoręcznie i podarował mi mój znajomy Morden z kanału Postapokaliptycznie przez Świat. Zrobiłem z niej piec węglowy. I przy użyciu tego piecyka, węgla kamiennego i suszarki Dominiki <clears throat> udało się stal rozgrzać do czerwoności. Widzieliście w sumie. Nie wiem, czy tak będzie widać na kamerze, ale e, teraz tylko sprawdzić, czy ślizga się. Tak się wtedy nie ślizgało. Może i mieliście rację. No na pewno mieliście rację, bo naprawdę tak się nie ślizgało. No ale żeby jeszcze dodatkowo, została tylko taka wielka, wielka warstwa szlaki, ale żeby jeszcze dodatkowo sprawdzić, idziemy przywalić w tego pręta. Oczywiście to ten sam pręt, ten sam nóż i ten sam toporek, którym będę uderzał. Zobaczymy, co się stanie.
<laughs> Dobra, mieliście rację. <laughs> Mieliście rację. Nic. Zero. Ale damy jeszcze raz na czubku. Zero. Jeszcze raz niżej. O, tu jest zarysowanie. No ale nikt jest, jak widać, a tu bardziej od uderzenia, tu jest rysa. Jest tu takie, no, mała zadra, no można się jej przyczepić. E, no ale no nikt nie będzie nożem gwoździć ją. Poza tym ten pręt, jak można zobaczyć, jest już prawie przycięty. Także dobra, teraz już się, mam nadzieję, że się nie przyczepicie tego hartowania. Chociaż e, faktycznie nie udało mi się rozgrzać identycznie całej głowni. Ona była tak odtąd dotąd w taki sposób najbardziej czerwona, ale mi najbardziej chodzi, aby zahartowane było ostrze. Tu nawet ta część, szczerze mówiąc, lepiej, gdy będzie bardziej miękka, to ona wtedy podczas jakichś naprawdę ciężkich prac będzie sprężynować, gdy będzie miękka, a ostrze będzie cały czas twarde i mocne. Także nie pęknie nam na przykład w całości. Także no, no nie powinno bynajmniej. No teraz co, znowu muszę troszkę przeszlifować, ale to już w następnym odcinku. Dzisiaj chciałem tylko zahartować, pokazać wam, że jednak to zrobiłem. Nie miałem czasu, dużo pisaliście o jakichś piecykach, dawaliście różne linki e, albo jakieś tam inne metody. Ja e, jedynie co wszedłem, to wszedłem do, na kanał do Pirana. Piran dawno, dawno, parę, parę lat temu, wiele, wiele, wiele lat temu, jak jeszcze był mały, <laughs> jeszcze był mały i młody, to e, Piran też robił takie rzeczy, bawił się w takie rzeczy. I zobaczyłem, że on tam ma parę odcinków, obejrzałem w sumie tylko jeden. E, O piecyku, piecyk gazowy, ja też taki postaram się zrobić, bo chciałbym mieć gazowy piecyk, którym zawsze będę mógł sobie w każdej chwili bez jakichś tam rozpalań właśnie i sytuacji dosyć wysokich temperatur. Yy, mógłbym sobie właśnie takie noże, jeżeli ten się uda, to będę kontynuował coś w tym stylu. No nie na każdym odcinku, ale często. Będę się starał, bynajmniej. Yy, no to, no to wtedy, wtedy właśnie taki gazowy piecyk byłby najlepszy. Poza tym gazowy piec nie zostawia nam takiej szlaki, która znajduje się w tym momencie na tym nożu.
No ale dobra, ważne, że się zahartował. Mam nadzieję, że już nie napiszecie, że nie, a jednak nie, jednak coś tam, coś tam. Ja nie mam przeciwwskazań, oprócz tego, że jest szlaka. Ja, ale mi, dla mnie, dla mnie już jest bomba. Już teraz to już chyba nikt się niczego nie przyczepi. Szlifowaniem i rękojeścią w kolejnym odcinku będzie on na pewno w przyszłym tygodniu. Mm, z całą pewnością postaram się, aby był to poniedziałek. A jeśli w poniedziałek, może się uda go w całości zrobić. Tym ra-, tym, tymczasem pozdrawiam Was i nie będę więcej marudził. Yy, zahartowałem i jest zahartowany. Jeszcze nie sprawdzałem, czy jest prosty. Prosto w światło sobie tam patrzyłem. Jest delikatnie, odchodzi w tę stronę. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak jakby się robił w tę stronę. Ale myślę, że delikatnym szlifowaniem idzie to naprawić. Prostować go nie mam zamiaru, żeby nie pękł. Bo jest twardy teraz, a więc może pęknąć. No nic. Zobaczymy, jak wyjdzie reszta. Na razie jest zahartowany i o to mi chodziło. To co najważniejsze. Piecyk wyszedł ekstra. Tak se wpadłem na pomysł. Szukałem węgla drzewnego z grilla, bo kiedyś na poprzednich odcinkach, ale nie na kanale Szopa Vikinga, a na kanale Wiking z Lasu, hartowałem już parę noży. I używałem do tego węgla drzewne, drzewnie, drzewnego i suszarki tak samo w takim kwadratowym zbiorniczku rozgrzewałem do czerwoności stali, hartowałem. Także nie było... Mm, było dobrze. <clears throat> Te noże są do dziś naprawdę zahartowane. Jednak... Jednak co? Jednak yy, dzisiaj pierwszy raz robiłem to węglem kamiennym. Temperatura jest dużo wyższa, tylko strasznie kopci. <laughs> Wokół mnie są bloki. Także na pewno się tam ci, co mieli okna potwierane, to się nawąchali trochę tego smrodu z tego węgla. Nie było, były proste zdobyć ten węgiel, bo tutaj raczej u mnie nikt węglem nie pali. Ja tym bardziej nie palę. Ja palę tylko drewnem i węgla nie miałem, ale udało się. Udało się. Teraz możecie napisać, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że znowu nie będę czytał tych smutnych komentarzy typu, że spieprzyłem znowu robotę. No niestety, spieprzyłem. Dobrze, że to piszecie, dobrze, że jesteście szczerzy i nie udajecie, że a nie, no wyszło ci super, a później podczas smarowania chleba masłem nóż się w pół wygnie. Idę stąd, na razie, cześć.